Marcus Aurelius. Być może największy filozof świata, jego życie jest fundamentem filozofii stoicyzmu. Wszystko, czego nauczyliśmy się i czego możemy się nauczyć od stoików, pochodzi od niego. Ten człowiek, który poświęcił swoje życie medytacji i filozofii, przekaże nam 10 lekcji życia. Te lekcje przygotują cię na prawdziwe życie. Aby twoje życie nie było pełne porażek, zmęczenia, stresu i bezsensu, wprowadzą one sens do twojej codzienności. 1. Nie możesz kontrolować warunków zewnętrznych, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Jedna z najbardziej znanych lekcji stoicyzmu od Marka Aureliusza dotyczy nie rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli. Dla niego kluczowym pytaniem było to, jak reagujemy na te rzeczy. Utknąć w korku, napotkać nieoczekiwany problem w pracy lub usłyszeć krytyczne słowa od kogoś. To sytuacje zewnętrzne, często poza naszą kontrolą. Jednak nasze emocjonalne i mentalne reakcje na te zdarzenia są całkowicie w naszej gestii. Marek Aureliusz napisał w swoich rozmyślaniach: Nie rzeczy nas martwią, lecz nasze opinie o nich. Dlatego mamy moc, by w każdej chwili zmienić te opinie. Przykładowo, gdy ktoś cię krytykuje, twoją pierwszą reakcją może być gniew lub smutek. Ale możesz się zatrzymać i zadać sobie pytanie, czy ta krytyka jest uzasadniona, a może to tylko jego subiektywny punkt widzenia. Taka refleksja uwalnia cię od bycia zakładnikiem swoich emocji i pozwala działać bardziej racjonalnie. Jak zastosować te lekcje w codziennym życiu? W pracy, jeśli projekt nieoczekiwanie zakończył się niepowodzeniem, zamiast się zadręczać, skup się na analizie błędów i na tym, jak możesz poprawić się w przyszłości. W relacjach nie bierz do siebie negatywnych zachowań bliskich, ale postaraj się zrozumieć, co nimi kieruje. To pomoże unikać konfliktów. W sobie to, jak sytuacje wpływają na ciebie, zależy wyłącznie od twojej interpretacji. Nie masz kontroli nad samym wydarzeniem, ale masz kontrolę nad swoimi myślami o nim. Podejście Marka Aureliusza to potężny przewodnik do radzenia sobie z nowoczesnym stresem, rozczarowaniami i gniewem. Nie zawsze możesz zmienić warunki zewnętrzne, ale masz moc, by zmienić swoje reakcje. 2. Żyj chwilą i doceniaj teraźniejszość. W stoicyzmie życie chwilą i docenianie teraźniejszości to jeden z kluczowych sposobów na osiągnięcie równowagi. W dzisiejszych czasach ludzie są tak pochłonięci przeszłymi błędami lub obawami o przyszłość, że tracą z oczu piękno i możliwości obecnej chwili. Tymczasem życie istnieje tylko tu i teraz. Przeszłość już nie istnieje, przyszłość jest niepewna. Jedyną prawdziwą rzeczywistością jest obecny moment. Marek Aureliusz napisał: przeszłość jest w twoich wspomnieniach, przyszłość w twoich marzeniach, jednak prawdziwe życie toczy się tylko w chwili obecnej. Obawy dotyczące przyszłości mogą wyczerpywać twoje myśli. Na przykład strach przed niedokończeniem projektu na czas w pracy może cię sparaliżować.
Zamiast tego skup się na małym kroku, który możesz zrobić teraz, napisać e-mail lub przygotować wstępny szkic. Jeśli przeszłość cię dręczy, pamiętaj, że nie możesz jej zmienić. Jak powiedział Marek Aureliusz, nie pozwól, by wczoraj cię więziło, służ dzisiaj. Jak zacząć doceniać teraźniejszość? Znajdź wdzięczność w codziennych drobiazgach. Zapach porannej kawy, uśmiech przyjaciela czy chwila spędzona z książką – wszystko to może przypomnieć ci o bogactwie obecnej chwili. Skup się na swoim oddechu lub otoczeniu. Przez kilka minut dziennie poświęć uwagę swojemu oddechowi lub szczegółom wokół siebie. Na przykład idąc, poczuj, jak twoje stopy dotykają ziemi. Odkładaj telefon. Jedząc posiłek lub rozmawiając z bliskimi, odłóż telefon na bok i w pełni skup się na tym momencie. Zadaj sobie pytanie na koniec dnia, w którym momencie dzisiaj byłem naprawdę sobą? To pomoże ci zauważyć chwilę, kiedy naprawdę żyłeś chwilą. Docenianie teraźniejszości to pierwszy krok do pełnego życia. Ta świadomość staje się schronieniem w chaosie współczesnego życia. Pamiętaj, życie to nie później, ale teraz. 3. Prostota i zadowolenie z potrzeb to klucz do szczęścia. Czy czasem nie powinniśmy spojrzeć na to, co już mamy, zamiast stale pragnąć więcej? Marcus Aurelius w prosty sposób tłumaczy sekret szczęścia. W życiu należy zostawić miejsce tylko na to, co naprawdę potrzebne. Nadmiar rzeczy i pragnień obciąża zarówno umysł, jak i duszę. Pomyśl o tym, ile masz ubrań w szafie, a które z nich naprawdę nosisz na co dzień? Albo te przedmioty, które leżą w kącie domu i nigdy nie są używane? Nadmiar, który gromadzimy, z czasem przestaje nam służyć. To my zaczynamy służyć jemu. Pragnienie posiadania więcej odbiera człowiekowi wewnętrzny spokój. Aurelius pisał: zmniejsz chaos w swoim życiu, im mniej potrzebujesz, tym bardziej jesteś wolny. Wolność nie polega na braku rzeczy, lecz na braku uzależnienia od nich. Może czasem warto się zatrzymać i spojrzeć na swoją listę zakupów, pytając, czy naprawdę tego potrzebuję? Może lepiej wydać mniej pieniędzy i spędzić czas na kawie z przyjacielem, zamiast kupować kolejny przedmiot. Jak zastosować tę zasadę w swoim życiu? Pozbądź się nadmiaru, zrób porządek w domu, oddaj nieużywane rzeczy. Uprość swoje wydatki, skup się na tym, co naprawdę ma dla ciebie wartość. Ciesz się tym, co masz, zauważ, ile już posiadasz i jak to cię wspiera. Ta prostota nie tylko odciąży twoje życie, ale także twój umysł. Szczęście nie leży w tym, co posiadasz, lecz w spokoju, jaki czerpiesz z życia. 4. Trudności czynią cię silniejszym. W życiu każdego człowieka przychodzą chwile, gdy napotyka trudności. Czasem sprawy nie idą zgodnie z planem, czasem nieoczekiwane wydarzenia rzucają nas na kolana. W takich momentach wiele osób chce się poddać, bo konfrontacja z trudnościami jest wyczerpująca.
Ale być może te przeszkody są właśnie tym, czego potrzebujemy, by się rozwijać i wzmacniać. Marcus Aurelius mawiał, przeszkoda jest drogą. To znaczy, że trudności na naszej ścieżce nie są jej końcem, ale narzędziem rozwoju. Łatwe do zdobycia rzeczy nie zmieniają nas. To trudności uczą nas wytrwałości, cierpliwości i odwagi. Pomyśl o swoim życiu. Czy największe wyzwania nie były jednocześnie tymi, które cię najbardziej ukształtowały? Możesz to porównać do treningu mięśni. Jeśli w siłowni zawsze używasz lekkich ciężarów, twoje mięśnie nigdy się nie wzmocnią. Ale jeśli zaczniesz podnosić większe ciężary, początkowo będzie trudno, ale z czasem staniesz się silniejszy. Podobnie działa życie. Trudności są jak ciężary, które wzmacniają twoje duchowe mięśnie. Nie musisz od razu czuć się bohaterem, gdy napotykasz trudności. To naturalne, że czujesz się zmęczony, sfrustrowany, a czasem nawet masz ochotę się poddać. Ale w takich chwilach zapytaj siebie, czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Każda trudność niesie w sobie lekcję. Może to być nauka cierpliwości, rozwiązywania problemów czy wzmacniania wiary w siebie. Pamiętaj, trudności są tymczasowe, ale to, czego się z nich nauczysz, pozostanie na zawsze. Możesz zmagać się z dużym projektem w pracy lub walczyć z kryzysem osobistym. W takich chwilach nie jest łatwo zachować siłę, ale świadomość, że wyjdziesz z tego silniejszy, może dodać ci otuchy. Dlatego, gdy napotykasz trudności, patrz na nie jak na nauczycieli, a nie wrogów. Największe lekcje życia często ukryte są w jego najtrudniejszych momentach. Kiedy spojrzysz wstecz, zrozumiesz, że to właśnie te chwile uczyniły cię silniejszym i mądrzejszym. 5. Kontroluj swoje emocje i zachowaj rozum. Życiowa lekcja, gdy ktoś cię krytykuje, zamiast natychmiast się złościć, przeanalizuj, czy jego słowa są słuszne. Niech rozum będzie twoim przewodnikiem. Marcus Aurelius mawiał, rozum uwalnia cię od niewoli emocji. 6. Nie oceniaj innych, buduj empatię. Życiowa lekcja, gdy ktoś swoim zachowaniem cię irytuje, spróbuj zrozumieć, dlaczego tak postępuje. Pomyśl o jego sytuacji i słabościach. Marcus Aurelius mówił, każda dusza toczy swoją własną walkę, nie oceniaj, zanim zrozumiesz. 7. Śmierć jest naturalną częścią życia. Nie bój się jej, śmierć. To temat trudny do rozmowy, niewygodny nawet do myślenia, prawda? Chociaż wszyscy wiemy, że jest częścią życia, większość z nas chce przed nią uciec. Marcus Aurelius mówi jednak coś zupełnie odwrotnego. Nie uciekaj przed śmiercią, zaakceptuj jej naturalność. Życie to cykl z początkiem i końcem, a zrozumienie tego cyklu wymaga podejścia pełnego świadomości, a nie strachu.
Pomyśl o tym. Natura codziennie pokazuje nam ten proces. Liście spadają z drzew, kwiaty więdną, by później znów zakwitnąć. Słońce wschodzi i zachodzi, by następnego dnia znów pojawić się na horyzoncie. Wszystko płynie, a śmierć nie jest końcem, lecz częścią tego przepływu, jakby drzwiami do nowego początku. Marcus Aurelius pisał: śmierć nie jest końcem, lecz naturalnym porządkiem rzeczy. We współczesnym świecie myśl o śmierci to często tabu. Unikanie tej myśli sprawia jednak, że tracimy pełnię życia. Strach przed śmiercią zabiera nam radość z chwili obecnej, bo wciąż martwimy się o to, co nas czeka. Tymczasem, kiedy zaakceptujemy śmierć, możemy żyć pełniej, spędzać więcej czasu z bliskimi, doceniać drobne rzeczy i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Jak poradzić sobie z lękiem przed śmiercią? Warto spojrzeć na nią jak na nauczyciela, uczy nas, jak cenne jest życie. Strata kogoś bliskiego jest bolesna, ale przypomina, jak ważne są chwile spędzone z ukochanymi osobami. Dzięki tej świadomości zaczynamy bardziej doceniać czas, jaki z nimi mamy. Marcus Aurelius mówił: nie bój się śmierci, to natura bierze cię z powrotem. Pamiętanie o tym, że jesteśmy częścią natury, może zmniejszyć lęk. Życie i śmierć nie są przeciwieństwami, są ogniwami tego samego łańcucha. A zaakceptowanie ostatniego ogniwa pozwala zobaczyć piękno całego łańcucha. Zamiast bać się śmierci, powinniśmy patrzeć na nią z innej perspektywy, nie jako zagrożenie, ale jako przewodnika. Śmierć przypomina nam, żyj najlepiej jak potrafisz, bo czas jest ograniczony. Kiedy poczujesz się przygnębiony drobnymi problemami, pamiętaj o tej prawdzie. Życie jest krótkie, ale to nie powód do strachu. To szansa, by każdą chwilę uczynić cenną. 8. Sukces ani porażka nie definiują ciebie, wielu z nas definiuje siebie poprzez sukcesy i porażki. Kiedy zdobędziemy dobrą ocenę, awansujemy w pracy lub odniesiemy sukces w projekcie, czujemy się wartościowi. Ale co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli nie osiągniemy tego, czego oczekiwaliśmy? W takich chwilach wielu ludzi traci poczucie własnej wartości. Marcus Aurelius uczy nas jednak, że życie to coś więcej niż równanie sukcesów i porażek. Marcus Aurelius pisał: człowiek nie jest tym, co robi, lecz swoimi myślami i charakterem. To przypomina, że zarówno nasze sukcesy, jak i porażki są tylko częścią nas, ale nie definiują naszej istoty. Nasza wartość nie wynika z wyników, jakie osiągamy, lecz z wysiłku i postawy, które wkładamy w ich osiąganie. Porażki są trudne do zniesienia, to fakt. Być może odrzucono cię podczas rozmowy kwalifikacyjnej, albo twój cel, nad którym pracowałeś przez długi czas, nie został osiągnięty. Pierwsza reakcja to smutek lub rozczarowanie. Ale ważne jest, by te emocje nie zawładnęły tobą. Porażki to szansa na naukę, wskazówka, co możesz poprawić.
Jeśli spojrzysz na to w ten sposób, porażka przestaje być końcem, a staje się nowym początkiem. To samo dotyczy sukcesu. Sukces jest stanem przejściowym. Jeśli zdefiniujesz siebie wyłącznie przez swoje osiągnięcia, możesz poczuć pustkę, kiedy sukcesy się skończą. Możesz zauważyć, że mimo sukcesów wciąż pragniesz więcej. Prawdziwe zadowolenie pochodzi nie z zewnątrz, lecz z wewnętrznej równowagi. Życie to podróż. Czasem jesteśmy na szczycie, a czasem na dole. Kluczowe jest to, kim jesteśmy podczas tej podróży. Czy zachowujemy pokorę na szczycie i nie tracimy nadziei, będąc na dnie? Sukcesy i porażki to przystanki. To, jak się na nich zachowujemy, mówi o nas więcej niż same rezultaty. Następnym razem, gdy osiągniesz sukces lub doświadczysz porażki, zapytaj siebie, czy to czyni mnie lepszym człowiekiem? Czy postępuję zgodnie z moimi wartościami? Odpowiedź na to pytanie zdefiniuje, kim naprawdę jesteś. Marcus Aurelius przypomina nam, że sukcesy i porażki to przemijające elementy życia. Możesz dziś odnieść sukces, a jutro ponieść porażkę. Ale to nie zmienia tego, kim jesteś. Ważne jest, jak podchodzisz do tych wzlotów i upadków i czy pozostajesz wierny swoim wartościom. Prawdziwy sukces to harmonia wewnętrzna, którą osiągasz bez względu na okoliczności. 9. Unikaj niepotrzebnych sporów. Czasami czujemy potrzebę udowodnienia swojej racji, pokazania, że mamy słuszność, obrony swojego stanowiska lub wskazania czyjegoś błędu. W efekcie lądujemy w samym środku niepotrzebnych dyskusji. Jednak, jak przypomina Marcus Aurelius, takie spory zwykle nie prowadzą do niczego konstruktywnego. Zamiast tego pochłaniają nasz czas, energię i wewnętrzny spokój. Pomyśl o sytuacjach, w których zaangażowałeś się w dyskusję, na przykład w mediach społecznościowych, pisanie długich odpowiedzi, frustracja wynikająca z tego, że druga osoba nie rozumie twojego punktu widzenia, albo kłótnia w pracy podczas spotkania, w której próbowałeś obronić swoje zdanie. Co z tego wynikło? Prawdopodobnie niewiele. Ale co straciłeś? Spokój, czas, a może nawet dobre relacje z innymi. Marcus Aurelius w swoich rozmyślaniach napisał: tak jak inni nie zawsze mogą cię przekonać, tak ty nie zawsze możesz przekonać ich. Najlepiej po prostu podążać swoją ścieżką w ciszy. Ta myśl przypomina, że lepiej unikać niepotrzebnych konfliktów i skupić się na bardziej wartościowych działaniach. To nie znaczy, że nigdy nie powinniśmy bronić swoich przekonań. Są chwile, kiedy trzeba wyrazić swoje zdanie. Ale większość sporów nie dotyczy prawdy ani zasad. Stają się jedynie walką ego. Każda strona chce mieć rację, zamiast zrozumieć drugą osobę.
Gdy dostrzegasz, że spór nie prowadzi do porozumienia, mądrością jest wycofanie się. Jak zastosować tę zasadę w codziennym życiu? Zastanów się, czy warto, zanim zaangażujesz się w dyskusję, zapytaj sam siebie, czy to naprawdę ważne, czy ta rozmowa coś zmieni. Jeśli odpowiedź brzmi nie, wycofaj się, uważnie słuchaj. Gdy ktoś mówi coś prowokującego, zamiast natychmiast reagować, po prostu słuchaj. Spróbuj zrozumieć, skąd pochodzą jego słowa. Może odkryjesz, że spór jest niepotrzebny. Skup się na swoim spokoju. Nawet jeśli ktoś cię nie rozumie, nie musisz tracić wewnętrznego spokoju, aby udowodnić swoją rację. Twoje zdrowie psychiczne jest ważniejsze niż wygranie kłótni. W dzisiejszym świecie, szczególnie w erze mediów społecznościowych i szybkiej komunikacji, jesteśmy stale narażeni na konflikty. Ale prawdziwa mądrość polega na tym, by wiedzieć, które walki są warte wysiłku. Marcus Aurelius uczy nas, że unikanie zbędnych sporów przynosi więcej spokoju i skupienia na tym, co naprawdę ważne. Czas i energia są ograniczone, mądrze je inwestuj. 10. Pomaganie innym nadaje głębszy sens życiu. Żyjemy w czasach, w których często gonimy za własnymi celami, zarabiamy więcej, osiągamy sukcesy, budujemy swoją pozycję. Jednak w pewnym momencie możemy poczuć, że to wszystko zostawia w nas pewną pustkę. Wtedy warto przypomnieć sobie prostą, ale głęboką prawdę Marcusa Aureliusa. Człowiek nie istnieje tylko dla siebie, ale także dla innych. Pomaganie innym wnosi do naszego życia zupełnie nowy wymiar. Nie musi to być coś dużego czy wymagającego wielkich nakładów finansowych. Czasem wystarczy drobny, szczery gest, który może mieć ogromne znaczenie dla drugiej osoby. Może to być wysłuchanie przyjaciela, pomoc sąsiadowi czy drobna przysługa dla nieznajomego. Takie małe akty dobroci mogą rozjaśnić dzień kogoś, kto tego bardzo potrzebuje. Pomaganie buduje więzi. Każdy z nas niesie swoje ciężary, dla niektórych są one mniejsze, dla innych większe. Ale kiedy podajesz komuś pomocną dłoń, nie tylko odciążasz go, lecz także sam doświadczasz czegoś transformującego. Pomaganie nie jest jedynie aktem dobroci, to esencja człowieczeństwa. Pomyśl o chwili, w której komuś pomogłeś. Może to było coś prostego, pocieszenie znajomego, wskazanie drogi obcemu. Pamiętasz, jak się wtedy czułeś? To uczucie, ta wdzięczność na twarzy drugiej osoby nie ma sobie równych. Marcus Aurelius uważał, że pomaganie innym jest naszą naturalną powinnością. Jesteśmy częścią większej całości, a ta całość działa dzięki współpracy i wsparciu.
W dzisiejszym zindywidualizowanym świecie, w którym coraz częściej zamykamy się w swoich bańkach, pomaganie innym staje się jeszcze bardziej znaczące. Wyciągnięcie pomocnej dłoni nie tylko przynosi korzyści tej drugiej osobie, ale także daje nam wewnętrzne poczucie spełnienia. Pomaganie innym to dawanie czegoś z siebie, ale paradoksalnie to dawanie nas wzbogaca. Każdy akt dobroci, choćby najmniejszy, nie tylko zmienia życie drugiej osoby, ale także przekształca nasze własne. Bo życie nie polega wyłącznie na gromadzeniu rzeczy dla siebie, polega na wnoszeniu wartości do świata i do życia innych. Życie nabiera głębi, gdy żyjemy nie tylko dla siebie, ale także dla innych. Czasem drobny gest wystarczy, by odmienić dzień, a może nawet życie drugiego człowieka. To właśnie te chwile, kiedy pomagamy, wspieramy, dzielimy się, są prawdziwym dowodem naszej siły i człowieczeństwa.